Kołak! Uuu.
Wracaj sobie do kremówków.
Sad Exi. Idę go za... żeby go wkurzyć. Dobra, reportuję, bo chyba się nikt niczego nie dowie.
Kiślu, ty jesteś takim debilem.
Ja?
Ej, zostaw Rafała,
I mordę!
<laughs> Ja sobie zrobił nick Sad Exi, k***a, no. Are you 12?
Jesteś w miejscu na swoim ciałem.
Spokój.
Co wiemy, co wiemy, co wiemy?
Dawid, później ci to wytłumaczę.
No.
On ma 12 lat.
No,
Dobra, Juna, przyznaj się, czemu
Nic nie zrobiłam, tylko próbowałam mi zrobić krzywdę.
biedny Blaszka.
Ja jestem dobrą rolą.
Nie, bo była animacja, jak ty zabijasz, a nie jak się ktoś odbija.
Ja jestem dobrą rolą, ja jestem dobrą rolą.
Dobra, ja bym chciał sklirować jedną osobę.
Ktoś mi próbował zrobić krzywdę.
Kogo mijałem teraz w tym, w medzie?
Nie mnie.
Nie mnie.
Sytuacja jest taka, że mam
Do kogoś miałem w medzie.
Modifiera Sleutch i Kiślu był Vigilanti. To nic nie mówi.
Tylko dlaczego na Junie była animacja? Bo jak jesteś weteranem, no to się odbijasz, nie?
Ale to widać skok, widać skok.
Właśnie to się...
Przeczytajcie
To się chyba...
Nie mam czatu.
Ja nie wiem.
Juna, Diablo, Hadesiak, Undertaker i
Przeczytajcie Dobra, i okej,
O kur...
No przyznała się, że do bycia dobrą.
Czyli co, sprawdziło się?
A co powiedziała?
No nie, no,
Że jest dobrą osobą i się odbiła od niej.
Nie, powiedziała.
Ja bym Diablesa solidarny.
Ja dałem susa.
To może Norfa, skoro tak Na Diablesa chce.
Czemu mnie?
Jest tak, jest medium.
A ty, Thorek, co mówiłeś? Ty, Thorek, coś mówiłeś?
Nie, no właśnie, że kogoś mijałem, ale to w takim razie killera mijałem.
No czad, ja się nie przyznałem, bo
Przypomnieć kolor, ale nie
Za...
Na pewno mnie nie mijał.
A ja bym dał...
What the f...
Na mnie daj, proszę.
No właśnie, wydaje mi się, że to był jakiś ciemny nick, który...
Ej, Mitrixa mogę z traperem, no nie?
No czemu zawsze musi być fioletowy,
Gdzie jesteś, Kenan?
Ja czekam, aż będę miał czas, bo ja mam dwóch impostorów złapanych na trapie.
Hadesiak, czy my się minęliśmy przypadkiem w medzie?
Nie, nie było mnie w medzie w tej rundzie.
Tak? To kto cię potwierdzi teraz, że byłeś gdzieś?
Przeszedłem od O2 do elektryka i naprawiłem
Dobra, z kim tam się minąłeś?
Z nikim.
Ja go nie widziałem.
Ale
Czyli Hadesiak w razie czego.
Dobra, Hadesiak albo Norf, jedno z tych.
Dobra. No Norf na pewno, nie?
Ale na razie
Norf nie, Norf nie, Norf nie.
Przypomnę,
Mitrix jest traperem. No za szybko skipuję czat. Ja mam ADHD.
A nie madował?
Nie no
O.
Mogłem oddać głos na
Hadesiak, Hadesiak.
Here we go.
Okay, let's go.
Dobra. Czyli tak.
Dobra, spokojnie. Ja tam nie idę, bo jest bomba. Jestem bomberem. Tak, chłopaki. Najważniejsze to nie wejść na trapa trapera. Hadesiak, Diables, Kenon. Okej, zwierzak, okej. No chyba coś by można było zabić w końcu, nie? Gigatorek, Hadesiak. Pozdrawiam. No jak tak stoisz, to sobie jeszcze ciebie. No przecież to nie ma żadnego problemu. O, na guzik jestem wytegowany. Hold. Ktoś by mógł podejść do tego lewego.
Kto nie naprawia tego?
Ja byłem z kanonem i zostałem tepnięty na guzik.
Okej, dobra, ja powiem tak, to się bardzo ciekawa rzecz wydarzyła.
To się bardzo dziwna rzecz wydarzyła.
Nie, no bardzo, bardzo dosyć zrozumiała rzecz wydarzyła. To znaczy, mamy Hadesiaka.
On
No.
Nie.
I Hadesiak jest impostorem.
Nie żyje.
Albo jakąś rolą, która ogólnie fejkuje taski.
Ale Hadesiak nie żyje.
Ale uważaj, bo to jest, bo tam jest więcej.
Mhm.
Tam są dwa kile.
Ja zostawiam Hadesiaka i... Kogo jeszcze tam zostawiłem? Jeszcze jedną osobę. No ale nie, którąś z tych osób.
No.
I zostawiam w medzie. Zostawiam tam również Ewrona.
Mhm.
Mija trochę czasu, włącza się reaktor, ja zostaję przeteleportowany pod reaktor.
Naprawy. No.
I uwaga dalej, idę do meda, żeby zobaczyć, jak idzie Hadesiakowi fake scan. Czy dalej fejkuje scan.
No, no.
I wchodzę tam, a tam dwa ciała. <laughs> Niemożliwe. A Ewron powiedział, że został tepnięty spod reaktora. Także zakładam, że zostałem...
No Kenon to potwierdzi.
Tak.
Nie potwierdzę, bo miałem cały czas łapkę
Dobra, a dokąd do tego Skąd dobiegłeś do tego reaktora?
No to widzisz ekran i tak. No z meda. Byłem ja, Mitrix, Hadesiak.
Że z Diablo, Hadesiak, Zwierzak Medium jest Undertaker i Janitor, jak coś. Pamiętajcie o tym.
Więc to mógł, jeżeli Hadesiak fejkował, to musi mógł być jednym, nie?
A czy pełna osoba chce coś powiedzieć?
Tak, Hadesiak na pewno był zły, bo fejkował na pewno skanowanie i to było widać. Jedyna osoba, która została przy życiu z tych osób, które zostawiłem w medzie.
Zwierzak.
Nie, to jest ewron.
Nie, ja wybiegłem.
Nie, bo ja patrzę na listę, ja patrzę na listę.
To jest ewron, więc mój głos idzie na ewron.
Ale ja byłem już teraz na reaktorze. Jeżeli ktoś ich w trakcie reaktora, nikt nie szedł na lewo.
No tak,
Ja zostałem z tobą wytepany, to można drogą eliminacji.
To nie jest argumentacja, stary.
No, ale To nie jest argumentacja. No spoko, Thorek sobie stworzył świat przedstawiony, nikt tego nie weryfikuje, gratuluję dla wygranej.
No nie, bo No nie, reaktor jest zaraz przy medzie.
Stanisław
Reaktor jest przy medzie, więc jak wybiegałeś z meda, nie mogę ci powiedzieć.
To jaką masz rolę, Thorek? Czemu?
Bo zostanę wygłosowany.
A, bo zostaniesz wygłosowany.
No, nie wygłosowaliśmy żadnego jeszcze impostora. Chcę ci przypomnieć, nie?
To się zostanie, o.
No.
Nie trafił.
No i mamy, ja nie trafił cię.
Ale to, ja bym chciał wiedzieć, jaką siłę przebicia ma Thorek, że on mówi jedną historię, ja jeszcze nie zdążyłem powiedzieć 7 głosów.
Cię, Essa.
Z gigaczadem.
Powodzenia, macie dwóch killerów dalej. Undertaker, a nie, Hadesiak był jeden. No to zwierzak, gratuluję no. O, a na Norfa jest Exe i kto jest Exe? Kenon, ale Kenon ma lepiej mnie wygłosować. No dobrze, Pewnie, że tak. Oczywiście, że tak, bo właśnie na tym polega bycie Exe. Nie wygłosowywanie wszystkich oprócz swojego celu. No dobrze. No dobrze, no dobrze, no dobrze. No dobrze. Kamil, to już jest znęcanie, dawaj, masz mentalnie 10 lat. Co to kurwa jest sad exe? Ex-hie. Dam sobie smutny ewron. Będziesz mi współczuł. Smut? Smut jest ten! Cenzurowany. Uch. Co to znaczy? <laughs> A może ja teraz powiedziałem, co mam bana. Ale ty kurwa, płaczesz do Exiego się sapiesz. No i proszę bardzo, podsumowanie. Finalnie ewron się spłakał. No dobra.
Czemu tego nikt nie naprawił? Znowu ja musiałem coś naprawiać.
Medium, a on chyba jest up.
Co zrobił Thorek?
Ale ja jestem w szoku. To może... Dobra, chciałem poznać ostatnie lokalizacje.
Dawaj, dawaj. Ja naprawiłem światło w tym momencie.
Tak gra jako Jester next time.
Dobra, Prosta sprawa. Diabeł czy zwierzak?
Smutne to takie fanfiki
Ja jestem czysty z prostej przyczyny. No i moja wina, że North przez pół mapy leci i kółka kręci,
ewron, kiedy przeprosisz widzów za Alta Dawida?
No, na tyle osób.
Robienie sekretnego konta!
Tak, ja jestem medium.
Ale stream dla elity.
Mogę Potwierdzić, czy ty co zacząłem Kiśla wyzywać, albo Hadesiaka, który stał w miejscu. Czy mi chciał pokazać, ale nie zdążyłem, bo zawsze ktoś reportował.
Powiem tak.
To prawda, że
Stream, który nikt ma nie widzieć.
Ktoś mi dał jeszcze
<laughs> To jest można na Discordzie sobie odpalić udostępnianie ekranu.
Ja powiem tak, Ja jestem transporterem. <laughs> że i stałem
No
Chyba 2023 to jest piękny rok.
I w końcu się transportowałem do Norfa, ale widzę, że Norf nie żyje.
No,
I Diables, a gdzie jaka jest twoja lokalizacja ostatnia?
myślałem, że
Jestem pomiędzy Weaponsami a Office'em.
Ja powiem tak, jako
Imagine, że mi dali bana na Diablesa za to, że wczoraj dałem followa na Alcie Chili, bo to jest stream dla elity.
W sensie Więc mogą kłamać.
Ewroniarzu. To jest elitarne grono.
Ze zwierzakiem, który był, jeżeli naprawiał światła faktycznie, no ciało było w wejściu do meda, nie?
To jest elita.
więc, Z wejścia do meda do światła.
Nie masz tam wstępu.
No prawda, trudno, nikt nie wiadomo, więc to jest...
Ciało jest stare, bo Norfa, znaczy, Norf mi mówię, ja z Norfem
cały czas, żeby przebiec z mapy
tak, no ale Norf mi je pokazał. Z Norfem biegłem od paliwka, tak od gdzieś fragmentu paliwka, biegłem obok właśnie świateł, potem trzeba było otwierać wszystkie drzwi po kolei.
Ja wiesz co, Kenon?
Ty, ale medium widzi duchy, no nie?
Zwierzak jakby był niewidny, to by się bardziej <laughs> Tak mam wrażenie, że nie są
ale info, ciekawe.
Zależy od gry.
Nawet jeżeli
też chyba.
Co będą do Titanica znaleźli szczątki.
No
a to oni znaleźli te szczątki na dnie, czy one się gdzieś unosiły? Na dnie chyba.
To i tak cooldown killera nie pozwala na zabicie.
Sylax będzie wiedział, nie wiem, co Sylax jest.
Ja skipuję.
A ja nie.
Aha.
No ja też nie. Ja na zwierzaku zeskipowałem.
120 sekund cooldownu, nie?
Chciałbym zapytać...
120 sekund cooldownu miałem do zabicia teraz.
Czy wiecie, że ja miałem...